Nie podoba mi się to. Ten język to se w nos wsadź. Dziwnie będziesz wyglądać. No, to tyle chciałem powiedzieć. A, to my już, ty poczekaj, bo ja muszę się przygotować jakoś, taki nieuczesany siedzę, poczekaj. O. Teraz jestem gotowy. Bierzemy się za przeprowadzenie naszego pająka, powiem o nim parę słów. Także ja jestem DJ Arachno, a to są moje ptaszniki. W tej kliszówce mamy avicularia avicularię. Guyana Pinktoe to jest angielska nazwa. Z tego co pamiętam, ona nie posiada polskiej nazwy. Zakupiliśmy ją na ostatniej giełdzie. Ja tutaj Wam na chwilę otworzę. Mam nadzieję, że mi nie zdąży czmychnąć. <laughs> Zobaczcie, no pluszowy pająk. Ja pierdzielę. No jest świetna. Dobra, to nie traćmy czasu, tylko zróbmy szybciutko jej nowe mieszkanie i zrobimy sobie jakieś zbliżenie na nią. Tutaj już mamy naszykowany, słuchajcie, pojemnik. Super pojemniki oczywiście kupione też w Aździe w UK. Super się sprawdzają, jeśli chodzi o pająki nadrzewne, ale również będą super, jeśli chodzi o pająki podziemne. Gdyż jak nasypiemy dużą ilość torfu, no to będą miały pole do popisu, tylko że wtedy pamiętajcie, że wentylacja powinna być zrobiona wyżej. To nic, nasypiemy torfu. Tutaj już niewiele zostało, ale spokojnie mam jeszcze jeden pojemnik, w którym mam torf rozrobiony, także z tym problemu nie będzie. Ale jak to pająki nadrzewne, one nie potrzebują dużej ilości torfu, raczej będą sobie siedziały. Tutaj mam kliszóweczkę <laughs> jakąś z wylinkami w ogóle, ale użyję jej, żeby troszeczkę to ubić. I wsadzimy sobie, słuchajcie, tutaj już znaleźliśmy wcześniej taki oto korzeń. On wygląda super, no tak mi się spodobał. Mówię, no nie, musimy jej wsadzić ten korzeń, bo będzie się prezentował ekstra. Ja go jeszcze tylko troszeczkę spróbuję do tyłu przesunąć. O, nie wiem, czy może troszeczkę więcej torfu, słuchajcie, nie. Bo to ten korzeń będzie za nisko. Jeszcze troszeczkę tego torfu stąd wygrzebę, bo on będzie po prostu za nisko, a to nie o to nam chodzi. No teraz myślę, będzie troszeczkę lepiej. Może dużo torfu nie doszło, ale będzie fajnie. Teraz go troszeczkę jeszcze podsypiemy, żeby on się nam sztywno trzymał. O. Ciężko jest operować jedyne co to w tych pojemnikach, ale tutaj mam pędzelek do pająków, także ja sobie to włókno troszeczkę ubiję tym pędzelkiem. Tak, także nie ma sytuacji bez wyjścia, słuchajcie.
A to będzie naprawdę fajnie wyglądało. Zobaczcie. No, idealny pojemnik dla pająka nadrzewnego. Myślę, że ona gdzieś tutaj sobie zrobi gniazdo, ale fajnie, bo będzie można ją oglądać. Nie wiem, czy wrzucać może kawałeczek porościku gdzieś tutaj sobie jeszcze wrzucimy dla ubarwienia tego terrarium. O, no nie, no dla mnie to jest baja. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba taka aranżacja. A teraz co? Oczywiście sprzątnę, żeby żona na mnie nie krzyczała, tak? To też jest do mnie ważne, żeby żona na mnie nie krzyczała, bo ja potem żyję w stresie, a po co to komu? Potem depresja, antydepresanty, szpitale, lekarze, psychiatrzy.
You have to commit me.
Oddasz mnie do czubków.
To do some preliminary evaluation.
Po wstępnych badaniach na pewno go tu przyjmiemy.
But I think your brother will fit in nicely here. Has he had a long history of mental illness?
Od dawna choruje umysłowo?
As long as I've known him.
Odkąd sięgam pamięcią.
Dobra, to co? Wyciągamy naszą awikularię. Zobaczymy, jaka jest w ogóle szybka. Ani razu jej jeszcze nie wyciągaliśmy. No ona nie bardzo chętna jest, żeby wyjść. No bo to wiadomo, tam ma swoje gniazdo. No nie, ona ucieka z powrotem do gniazda, słuchajcie. Także będzie ciężko ją stamtąd wygonić. Widzicie? Od razu się cofa. No nie wierzę. O, teraz lepiej. Widzieliście to? Ona skoczyła, ale numer. <laughs> Kolejny pluszowy pająk w kolekcji. Skoczysz jeszcze raz? No trochę nie w tą stronę, koleżanko. Tak, są dosyć szybkie, dosyć skoczne, jak widać na załączonym obrazku. No ale jest świetne. Naprawdę uwielbiam. Uwielbiam awikularię, tak samo jak Caribena. Zresztą nie wiem, czy wiecie, że Caribena wersji kolor kiedyś była awikularią. Potem zrobili review swoich decyzji i stwierdzili, że to nie będzie avicularia, tylko będzie to Caribena. <laughs> No ale jest świetna. No jeszcze malutka, ale jak nam podrośnie, no to na pewno będzie wyglądała ekstra. Skoczysz jeszcze raz? No skocz. No nie bądź taka. <laughs> Jak widać, bardzo szybka. No jak to pająk nadrzewny. One są dosyć szybkie, skoczne. Także z tym musicie się liczyć. No niestety, jeśli chodzi o avicularie, no one nie żyją zbyt długo. Samce dożywają tak 3-4 lat, czyli w okolicach tam pół roku od ostatniej wylinki. No samice żyją troszeczkę dłużej, bo żyją okolice 8-9 lat. Także troszeczkę dłużej. Ale ona się rozbrykała, słuchajcie.
Rozbrykała się strasznie. Jeszcze powiem Wam o temperaturze i wilgotności. No dosyć wilgotno, 70-80%. Jeśli chodzi o temperatury, no skoczysz? Nie, ona będzie mi tak przerywała, słuchajcie. Temperatury 25-28 stopni, w nocy spadki tak do 24, czyli przeważnie jak większość pająków, które podejrzewam już macie na swojej hodowli, a jeśli nie macie, no to fajnie będzie, jak będziecie mieli w końcu, tak? Cóż jeszcze mogę powiedzieć, gdzie ona występuje? Ten gatunek na wolności występuje w Brazylii, Gujanie, w Trinidadzie, jeśli dobrze pamiętam, w Wenezueli, no także znajduje się w naturalnych warunkach w kilku miejscach na ziemi. Oczywiście wygooglujcie sobie zdjęcie. Dorosłe osobniki mają niesamowite pantofelki. Nie wiem, jaki to jest kolor, czy czerwony, czy bardziej pomarańczowy, no ale wygląda to niesamowicie. Wygooglujcie sobie naprawdę świetne pająki. Dobra, to co? Ona, podejrzewam, się nie zatrzyma na razie. Będzie tak spacerowała sobie po mnie. To nie pozostaje mi nic innego, jak zmusić ją do przejścia do swojego nowego domu. No i teraz pyk. <laughs> Nie no, te skoki robią rewelacyjne. I w ten sposób Avicularia avicularia przeszła do nowego domu. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego gatunku, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeśli nie, to na pewno ktoś z widzów, który ma wystarczającą wiedzę, żeby odpowiedzieć Wam na to pytanie, na pewno Wam odpowie. Także nie bójcie się pytać, kto pyta, nie błądzi. Lepiej zapytać dwa razy niż postąpić źle. Jeśli chodzi o tego pająka, na pewno polecam go na pierwszego nadrzewnego, o, w ten sposób powiem. Gdyż one są skoczne, one są dosyć szybkie, także jeśli nie macie jeszcze zbyt dobrego obycia z pająkami, no to możecie mieć problem. Także jeśli już macie jakieś pająki i chcecie pierwszego nadrzewnego, słuchajcie, avicularia avicularia jak najbardziej się do tego będzie nadawała. Tak samo jak Caribena versicolor. No to są takie pająki, które mało prawdopodobne, żeby zaatakowały, gdyż one nie wykazują praktycznie żadnej agresji. Słuchajcie, ona znowu wyszła do mnie. One praktycznie nie wykazują żadnej agresji w stosunku do człowieka. No ich jad, jeśli nawet ugryzie, no to ich jad nie jest w ogóle groźny dla człowieka. Także śmiało możecie na pierwszego nadrzewnego sobie takiego pająka kupić. Ja postaram się ją tutaj zagonić już do nowego domu jednak. O, jasne. Jasne. To by było za proste, jakby pająk po prostu sobie wszedł i by było po sprawie. Nie. To musi być z efektami specjalnymi. No i teraz uwaga. Jump.
Boże, czy ty to widzisz?
No i jak z nią współpracować? Wytłumaczcie mi to. No zobaczcie. Ona w ogóle nie ma zamiaru tam iść.
No. To jest taki, można powiedzieć, pajęczy jogging, nie? One nie mają na przykład bieżni. No to sobie dookoła pojemnika zasuwają, nie? A ja teraz będę czekał, aż koleżanka łaskawie pójdzie do domu. No szybciej, szybciej. Go, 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 go. Uciekaj do domu. Ty nie wchodź na pensetę. No nie, no kurde. Koleżanko sympatyczna. My się tak bawić nie będziemy. No zobaczcie to. Zero współpracy ze strony tego pająka. Zero. Zrobimy tak i zrobimy tak. O. O, uciekaj głębiej. A ja cię w tym momencie zamknę.
You're under arrest.
No, it wasn't me. It was the one-armed man. What are they gonna do to me, Sarge? What are they gonna do?
Sorry, son. That's not my department.
Dobra, moi drodzy. Pająk przeprowadzony. O, zobaczcie, ona już siedzi na górze. Już tam, kurczę, na górze urzęduje. To by było na tyle, jeśli chodzi o awikularię, awikularię. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Jeśli nie, to oczywiście pytajcie w komentarzach. Ja na pewno odpowiem. Zapraszam Was na fanpage'a na Facebooka, na Instagrama. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić lajka, komentarz, bla, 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 bla i wiele, wiele innych. Także my widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, hej!
A few moments later.
Ja tak nie umiem. Krzyczysz i krzyczysz i przecież posprzątałem. Ja naprawdę psychozy dostanę. Ja nie umiem pracować w takich warunkach.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.